Cześć Wam wszystkim. Chciałabym dzisiaj Wam pokazać kilka podstaw szydełkowych. Zaczniemy od łańcuszka szydełkowego. Mamy go tutaj. Z czego on się składa? Składa się z pojedynczych ogniw. Symbol graficzny takiego ogniwa, czy też oczka łańcuszka, to puste w środku kółeczko. Sprujemy całość, żeby nie było łatwo. I zaczniemy od początku. Szydełko numer 7. W tym przypadku, żeby było wszystko bardziej widoczne. Natomiast przy doborze zwracamy uwagę na etykietę znajdującą się na danej włóczce. Tu akurat mam zerwaną. Na każdej etykiecie macie napisane, jakie szydełko będzie pasowało do danej włóczki. No więc tak, na starcie musimy zrobić supełek, żeby nasza praca się nie pruła i żeby się mocno trzymała. W tym celu szydełko wędruje za nitkę, zabiera ją do siebie, a końcówka wędruje dookoła nitki znajdującej się na włóczce. Nawijamy nitkę z włóczki na palec, końcówkę przytrzymujemy. Powstało nam takie niby oczko. Teraz zabieramy nitkę z palca i przeciągamy szydełko wraz z tą nitką przez oczko. Zaciskamy końcóweczką. Mamy supełek początkowy. Teraz będziemy tworzyć łańcuszek. Żeby go wykonać, będziemy powtarzać te same czynności, czyli zabieramy nitkę i przeciągamy przez oczko. Zabieramy nitkę, przeciągamy przez oczko. Musimy pilnować, żeby oczka były w miarę równe, nie za ciasne, bo później nie przełożymy szydełka przez to oczko, i nie za luźne, ponieważ praca nie będzie estetycznie wyglądała. Wraz z przybywaniem łańcuszka przesuwam sobie palec, przytrzymując cały czas końcówkę.
I tworzę sobie, licząc poszczególne oczka, do których będziemy dodawać daną ilość oczek w zależności od wzoru wykonywanego, które będą stanowić wysokość następnego rzędu. Jak już wspomniałam, można pracować rzędami, ale można też pracować na okrągło. W tym celu bym musiała połączyć koniec z początkiem, no i kontynuować na okrętkę. Można też robić to za pomocą magicznego pierścienia, który mam nadzieję w przyszłości Wam jeszcze pokażę. To jest ćwiczenie na start, od którego powinniśmy zacząć, nie od robótek wymagających, po których zaraz stwierdzimy, o Boże, to jest trudne i odłożymy to na bok, tylko małymi etapami od początku. Jeśli podobał Wam się filmik, zalajkujcie, możecie subskrybować, pojawią się inne filmiki. Z tej strony już chyba wszystko na dzisiaj. Dziękuję i do usłyszenia. Pa, pa!